Jesus. What the hell happened here? You hear that? I don't like this, man. Shit, son of a bitch!
Studio Crytek, znane już z niesamowitej jak na owe czasy gry pod nazwą Far Cry, postanowiło w dwa tysiące siódmym roku wydać dzieło, które będzie pobijało nawet dzisiejsze hity swoją grafiką, wielkim światem lub nawet samą rozgrywką, która nie odbiega od największego konkurenta Call of Duty Modern Warfare.
I don't know, but I don't think we're alone out here. Yeah, four dead Koreans, but there's no way Aztec.
Oczywiście mowa o Crysisie.
Something else took these guys out. Tore their bodies up bad.
All right, pay your respects and move on. Run. Careful, Nomad.
Po pierwsze, gra ta nie wyszła na konsolę. Ciekawe dlaczego. Czyli mamy do czynienia z ekskluzywem na peceta. No ale dobra, jest dwa tysiące siódmy rok, włączam grę i ukazuje nam się największa bolączka tych wszystkich dobrodziejstw. Albowiem gra klatkuje na średnich detalach. I to kiedy inne gry działają nam znakomicie. Tutaj jesteśmy zmuszeni z bólem dać na to straszne minimum. Lecz warto wspomnieć, że tego problemu teraz już raczej powiedzmy przeciętny gracz nie uświadczy.
Smash that!
Grafika, jak już mówiliśmy, jest ładna, cieszy oko. Silnik renderuje całkiem niezłe efekty, szczególnie wybuchy, fizykę wody i cienie. Ale to jest nic w porównaniu z wykonanym światem, a to prawdziwy majstersztyk. I mowa tu właśnie o ładnie wykonanej roślinności lub domów mieszkalnych. Zostały zrobione tu nawet takie pierdoły jak uginająca się trawa pod stopami naszego bohatera.
Shit, they've called in reinforcements. Enemy units headed your way.
Yeah!
Engaged.
Move out!
Maximum armor. Maximum strength.
Fire! Fire!
Mechanika gry aż do bólu przypomina tą z Far Cry'a, czyli mamy naprawdę wielki świat, a przy tym wiele elementów można zniszczyć. Kiedy główny protagonista jest zajęty wymienianiem wściekłych Koreańczyków, my możemy poczuć się jak Rambo. Chodzimy w specjalnym wdzianku zwanym nanokombinezon, który generuje nam specjalne power-upy, które pomagają nam w rozrywce. Do wykorzystania mamy niewidzialność, dużą siłę lub wytrzymałość.
Okay, listen up, gentlemen. Intel reports a significant military presence on the island. We have the element of surprise, so let's use it.
Fabuła nie jest niczym specjalnym, daje nam tylko pretekst do wkopania Azjatom, a w późniejszej fazie gry kosmitom.
North Koreans can't know we're here.
Standardowo mamy do uratowania dzielnych Amerykanów i oczywiście cały świat, bo po prostu żaden inny kraj się tym nie interesuje.
Can it, Psycho? Pay attention. This is a covert operation.
Zakończenie jest całkowicie zerżnięte z Halo dwa.
Our job is to locate and evacuate. We're not at war here.
W grze mamy do wyboru trzynaście broni, zaczynając od pistoletu, kończąc na pukawce obcych, z czego każdą możemy modyfikować o celowniki, nakładkę taktyczną i tłumik. Zbierając coraz nowsze bronie, odblokowujemy sobie lepsze części. Część broni jest odwzorowana na realnych sprzętach używanych przez wojsko, strzela się z nich całkiem wygodnie.
A O Z is overrun. Psycho and I are...
Do dyspozycji mamy jeszcze tryb multi. Gra ma dwie tryby rozgrywek internetowych: Instant Action, typowy deathmatch i Power Struggle, zawierający elementy strategiczne, w których maksymalnie na jednej mapie mogą grać trzydzieści dwie osoby. Instant Action jako typowy tryb deathmatch polega na walczeniu każdego gracza na każdego. Power Struggle ma elementy strategii, takie jak na przykład budowa jednostek, zajmowanie konkretnych lokalizacji na mapie, opracowywanie nowych jednostek, możliwość awansu i tak dalej.
Gra się nie nudzi. Można ją przechodzić wiele razy, posiada swój niepowtarzalny klimat, niestety jest trochę za krótka.
Stoisz sam pośrodku świata, dookoła tysiąc spraw.